Dobry wieczór panu, dobry wieczór państwu.
Proponuję zacząć naszą rozmowę od plotek, pogłosek, które można usłyszeć na ulicach naszego miasta. Chodzi tutaj o taką plotkę, jak to prezydent Andrzej Pałucki ośmieszył dziennikarza jednej z lokalnych telewizji, wytykając mu nieznajomość nazwy lotniska w jednym z większych polskich miast. Ponadto z tej rozmowy oglądający mógł odnieść wrażenie, że prezydent za nic nie odpowiada. To znaczy, że za to odpowiada Miejski Zarząd Dróg, za to odpowiada kierownik odpowiedniego wydziału Urzędu Miasta, za to inny urzędnik, za to skarbnik i tak dalej, i tak dalej. Przykłady można by mnożyć, a więc tutaj pojawia się pytanie, za co w istocie odpowiedzialny jest prezydent?
Ja myślę, że jest dosyć jasno określone w ustawie o samorządzie i no, w zasadzie nie ma tu jakichś niejasności. Na przykład prezydent odpowiada za gospodarowanie mieniem komunalnym, wykonywanie budżetu, zatrudnianie i zwalnianie kierowników gminnych jednostek organizacyjnych i kieruje bieżącymi sprawami. No, myślę, że w przypadku prezydenta Pałuckiego co do większości punktów można mieć zastrzeżenia, bo ceduje tą odpowiedzialność na swoich podwładnych, jednocześnie wymigując się, że tak powiem, od odpowiedzialności za ich błędy. Z drugiej strony bardzo chętnie aktywuje się w punkcie zatrudnianie i zwalnianie kierowników gminnych jednostek organizacyjnych. Tu jest bardzo aktywny i praktycznie to zatrudnienie traktuje jako formę nagradzania za pewne poparcie czy sympatię.
Słowem, tak na dobrą sprawę prezydent jako władza wykonawcza odpowiada za całe funkcjonowanie aparatu administracyjnego miasta, prawda? Który zajmuje się sprawami bieżącymi.
Oczywiście, że tak. Nie wybraliśmy prezydenta po to, żeby nas reprezentował na rautach z dzikiem, czy na przykład na jakichś przyjęciach, czy żeby się ładnie uśmiechał do kamery. On ma zarządzać tym miastem, on ma odpowiadać za to miasto, a także ma odpowiadać mieszkańcom, swoim wyborcom, przynajmniej w części, na pytania, które dotyczą funkcjonowania tego miasta. To jest jego obowiązek, a nie łaska.
Te pytania padły między innymi na ostatniej sesji Rady Miasta. Między innymi z pana ust, z ust prezydenta mogliśmy wtedy usłyszeć, że radni nie są jego przełożonymi. To jak pan zrozumiał te słowa?
No tu odnosząc się znów do statutu miasta, Rada pełni funkcję kontrolną. Nie tylko kreatywną, nie tylko tworzącą życie miasta, ale także kontrolną. I jeżeli prezydent nie rozumie, że radni mają prawo spytać się w imieniu mieszkańców o pewne rzeczy, no to chyba, prawdę mówiąc, nie to, że porusza się drogą prawa, ale jest na jej krawędzi. Bo ta funkcja kontrolna jest główną częścią, bym powiedział nawet części pracy radnych.
No właśnie, padło wiele pytań, o tym wspomniałem. Te pytania dotyczyły różnorakich kwestii. No, chyba nie przesadzę, że jednymi z tych, które wzburzyły, były także pana pytania skierowane pod adresem prezydenta.
Ja się tej reakcji, no, agresji i ataku takiego wieloosobowego, włącznie z wycieczkami osobistymi do mnie ze strony pana prezydenta, jestem zaskoczony, dlatego że pytania były proste, odpowiedzi na nie myślę, że też były proste, a skończyło się na jakichś wyzwiskach w zasadzie i takich wycieczkach osobistych, których nie spodziewałbym się po osobie, która ma reprezentować nasze miasto. No pytania naprawdę były proste. Na przykład, dlaczego pan prezydent mimo naszego pisma od 2 miesięcy nie wyznaczył terminu spotkania z nim i z jego asystentem, panem Jackiem Lebiedzińskim, który miał być specjalistą od miejsca mienia komunalnego. Myślę, że to jest ważne pytanie, bo chcieliśmy się zapoznać ze strategią, koncepcją zarządzania mieniem komunalnym, a jest to sprawa, która dotyczy no, co najmniej paru tysięcy osób w mieście, dlatego że mieszkają w tych mieszkaniach komunalnych. No, prezydent przez 2 miesiące nie znalazł czasu, chociaż w międzyczasie widziałem go na wielu wręczeniach medali, na wręczeniach dyplomów, gdzie pięknie się uśmiechał, ale dla nas czasu już nie znalazł. Inna sprawa, która rozsierdziła pana między innymi radnego Jarzębowskiego, który zachował się jak Don Kichot w obronie honoru prezydenta. Dlaczego prezydent remontuje ulicę Kaliską od strony Michalina? No, ja wniosłem, że po pierwsze jest to nie jego okręg wyborczy, jeżeli chodzi o wybory samorządowe, a to w pierwszej kolejności mieszkańcy Małego Południa, czyli tej części kaliskiej, która nie będzie remontowana priorytetowo, go wybrali, więc no, trochę niepoważne jest traktowanie tych osób w drugiej kolejności. Tym bardziej, że część kaliskiej od torów do połowy kaliskiej jest w gorszym stanie technicznym, więc no, naturalnym jest, że powinna być jako priorytet remontowana.
W pana, panie radny, wypowiedziach pojawiły się także inne kwestie, pytaniach pojawiły się inne kwestie, między innymi sprawa tablicy na katedrze włocławskiej, tej tablicy poświęconej ofiarom katastrofy smoleńskiej. Kto za nią zapłacił? Czy wie już pan?
No niestety z oficjalnej informacji ze strony Urzędu Miejskiego, oficjalnej strony Urzędu Miejskiego, fundatorem tablicy jest samorząd Włocławka. Nie rozumiem więc wypowiedzi prezydenta na moje pytanie, kto był sponsorem tej tablicy. Koszt to jest 15 tysięcy złotych, tak jest określony, który powiedział, że miasto za to nie zapłaciło. Ja nie jestem przeciwnikiem uczczenia pamięci ofiar katastrofy smoleńskiej, ale osobiście byłem uczestnikiem rozmów z biskupem Meringiem, gdzie była pani poseł Domicela Kopaczewska, starosta, pan poseł Zbonikowski i jasno było powiedziane, że w obecności biskupa Meringa, że chcą oni pokryć całkowity koszt instalacji tej tablicy. Nikt nie wymigiwał się od tych kosztów i taka inicjatywa została podjęta, na to są świadkowie. Byłby też to dobry gest, bo ta forma finansowania wychodziła z różnych środowisk, o różnych korzeniach politycznych, o różnych korzeniach władzy samorządowej. I w tym momencie bardzo mnie zdziwiło, kiedy na stronie włocławek.pl, oficjalnym serwisie, zobaczyłem, że zapłacił prezydent. Chciałem się o to go spytać. Patrząc też pod tym kątem, nie uzyskałem odpowiedzi oczywiście, patrząc też pod tym kątem, że we Włocławku no, mamy 100 tysięcy mieszkańców i jednej osobie może ta idea tablicy pasować w pewnym sensie, drugiej osobie może nie pasować.
Uzyskał pan odpowiedź?
Nie wszyscy muszą wyrażać zgodę na to, żeby finansowanie tej tablicy, szczególnie w obliczu, że byli chętni na finansowanie tej tablicy sponsorzy, szło na nasz rachunek jako podatników. Prezydent no, prawie że oskarżył mnie o rozkopywanie grobów. To było proste pytanie. Dlaczego zapłacił z pieniędzy miejskich, jeżeli były osoby, które chciały za to zapłacić?
To chyba były te kwestie, które najbardziej wzburzyły prezydenta, tak przynajmniej można było odczytać jego wypowiedź późniejszą, ale
Jeszcze jedna była taka kwestia. Spytałem się o Orlika, który jest na południu, który jest skończony, technicznie oddany do użytku, ale zamknięty. Jest używany tylko przez nauczycieli WF-u, a nie jest dostępny zgodnie z ideą Orlika dla wszystkich mieszkańców danego rejonu. Jeżeli ten Orlik ma czekać na wybory, czyli jeszcze parę miesięcy, to chyba coś jest bez sensu. No, mieszkańcy już teraz chcą z tego korzystać i nie widzę przeciwwskazań, żeby z tego Orlika nie korzystali. No, prezydent był bardzo urażony, że o to pytam. Właściwie nawet tego pytania nie uwzględnił w swojej odpowiedzi.
inną kwestią, która wzbudziła wielkie emocje i wymianę zdań, a właściwie no cóż, dość mocne słowa z ust radnego Krzysztofa Kukuckiego, była kwestia dyżurów radnych i sławetnego dyżuru z 26 kwietnia bodajże. Ja przypomnę naszym widzom, wtedy dyżurowała piątka radnych, dwóch spośród nich nie było razem z innymi i byli to właśnie radni Krzysztof Kukucki i przewodniczący Rady Miasta Stanisław Wawrzonkowski. No właśnie, czym spowodowane były te emocje?
Jest jasno określone, w jaki sposób radni muszą wykonywać swoje obowiązki. Między innymi jest to dyżur radnych. Jest to określone 2 godziny konkretnego dnia, o którym jest wcześniej zawiadomienie do mieszkańców i w tych godzinach radni powinni przebywać w pokoju, który jest przy biurze Rady Miasta i czekać na swoich wyborców między innymi. No, okazało się, że istnieje coś takiego w tych godzinach, które są określone jako dyżur indywidualny. Ten dyżur indywidualny polega na tym, że ktoś podobnież gdzieś jest w jakimś tam pokoju i przyjmuje indywidualnie mieszkańców. Ja nie jestem przeciwny dyżurom indywidualnym. Oczywiście sam też indywidualnie spotykam się z mieszkańcami, niekoniecznie w tym pokoju, w tych godzinach i jest to normalne. Ale uważam, że w tych określonych godzinach każdy z radnych ma taki obowiązek, żeby być na tym dyżurze z innymi radnymi. No, nie wiem, dlaczego jest to jakaś elita radnych, jest coś takiego, że oni nie mogą tam siedzieć, nie spotykają się z osobami, które przyszły. No, tu też agresja z drugiej strony mnie trochę zdziwiła, bo jaki problem? Jest napisane, macie mieć dyżur w tych godzinach, macie być w tym i tym pokoju, tam was oczekują mieszkańcy, tam macie być. No niestety kandydując na to się zgodziliście. Jeżeli wam się nie podoba, zrezygnujcie.
A czy zamierza pan skorzystać z tych dyżurów indywidualnych?
Znaczy ja z dyżurów indywidualnych korzystam. No, jestem w godzinach określonych i uważam, że no, nie jest to żadna łaska z mojej strony. A poza tym jestem do dyspozycji poza tymi godzinami na indywidualnych spotkaniach i nie widzę tu żadnego problemu, ale nie widzę powodu, żeby się zasłaniać tym dyżurem indywidualnym z mojej nieobecności w tym dyżurze, który jest określony dokładnie w statucie miasta.
Skoro wspomnieliśmy już osobę przewodniczącego Rady Miasta Stanisława Wrzonkowskiego, to radni zarzucali mu, że ten raport z wydarzeń międzysesyjnych, jaki od jakiegoś czasu składa przewodniczący Rady Miasta, także nie był pełny, nie zawierał wszystkich informacji.
Na pewno nie zawiera dla mnie no, bardzo ważnej informacji też dla mieszkańców Włocławka, to jest tego, że odbył się konwent seniorów. Konwent seniorów jest to spotkanie przewodniczących klubów, gdzie ustala się, jakie punkty będą w porządku obrad. Ja wnioskowałem o umieszczenie punktu, który dotyczyłby zwiększenia dochodów miasta z majątku miejskiego. Znaczy, jeżeli miasto ma jakiś majątek, który jest przekazany spółkom miejskim, to dlaczego ten majątek ma być marnotrawiony w postaci wynagrodzeń, nie wiem, zarządu czy niepotrzebnych kosztów? Niech na tym zarabia miasto, czyli mieszkańcy. No ten punkt nie został dopuszczony do obrad i to też ta moja informacja chyba wywołała agresję drugiej strony, bo bardzo chętnie wprowadza się punkty, w których podnosi się opłaty za żłobki, przedszkola, gdzie zaciąga się kredyty, gdzie wypuszcza się obligacje, ale już nie chce się dopuścić do porządku obrad punktu, gdzie chcielibyśmy rozmawiać o tym, jak zwiększyć przychody miasta, a nie jak wyciągać pieniądze z kieszeni mieszkańców.
Jeszcze jedna kwestia, która wzbudziła, no cóż, chyba dość emocjonalną reakcję za stołem po lewej stronie, była kwestia cytatu z pana ust, cytatu słów jednego z posłów lewicowych przy okazji debaty nad likwidacją gimnazjum nr 6.
Gimnazjum nr 6 jest to problem, jego likwidacja. Jest to problem, który całkowicie nie zgadza się z ideologią SLD jako takiego, partii lewicowej, na co przytoczyłem wypowiedź posła SLD, czyli jakby nie patrzeć trochę wyżej w hierarchii niż nasi lokalni radni SLD. I ten poseł SLD dokładnie, cytuję wypowiedź z 29 kwietnia, jest: nie zgadzamy się na zastępowanie naszych szkół tańszą wersją, na obniżanie jakości kształcenia, na ograniczanie szans edukacyjnych dzieci. Nie zgadzamy się na oddawanie szkół, które często powstawały dzięki pracy i zaangażowaniu rodziców, całych społeczności lokalnych. A tak to niestety się dzieje. Na to pracowały pokolenia i nie można lekką ręką teraz tego oddać, czyli zlikwidować tych placówek. Na to zgody być nie może. Jasno ktoś wyżej w hierarchii SLD niż nasi lokalni działacze na forum Sejmu mówi: nie chcemy likwidacji szkół. To jest złe, na to pracowały pokolenia, obniżamy jakość edukacji naszych dzieci. No, ten cytat spowodował chyba już maksymalne podniesienie ciśnienia naszej partii lewicowej we Włocławku, tak w cudzysłowie. Bo jasno trafia. Górka, czyli warszawska, że tak powiem, elita SLD, ma całkiem inne zdanie na temat likwidacji szkół niż nasze lokalne struktury.
Chciałem zapytać jeszcze o jedno na koniec, chociaż o tych emocjach już wiele powiedzieliśmy, o to, czy czuje się pan przeproszony przez radnego Krzysztofa Kukuckiego za to, że nazwał pana błaznem. Później na koniec tej minionej sesji Rady Miasta wstąpił na mównicę, no i dość dziwne to były przeprosiny.
Znaczy, chyba nie chciałbym się do tego odnosić, bo jeżeli miałbym się odnosić do tego, to musiałbym zrównać się do poziomu. No, nie, chyba nie ma sensu się odnosić. To pozostawię ocenie Włocławian.
Dziękuję bardzo za rozmowę, dziękuję za wizytę. Gościem CW24 był dziś Sławomir Bieńkowski, radny Rady Miasta Platforma Obywatelska.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, dobranoc.
Dobranoc.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, wydaje mi się, że konwent seniorów to jest element, który powinien pan uwzględnić w swoim zestawieniu, a pan go nie uwzględnił. Jednocześnie nie miał pan żadnych przeciwwskazań, żeby dopuścić punkty, które obciążają miasto w postaci kredytów, obligacji, ale punktu, który miałby wywołać dyskusję na temat zwiększenia przychodów miasta, pan już nie był zainteresowany.
Mamy <clears throat> do czynienia z procesem robienia z naszej rady cyrku, a w tym cyrku mamy do czynienia z obsadzoną już rolą błazna, którą pan radny Bieńkowski zdaje się sobie sam przypisał. I proszę weryfikować najpierw informacje, a później zabierać głos publicznie. Dziękuję, bo inaczej robi pan się błazna. Dziękuję.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, mam nadzieję, że panu radnemu Kukuckiemu już emocje opadły i w związku z tym zgodnie z zasadami kultury obowiązującymi oczekuję przeprosin.
Panie radny Sławomirze Bieńkowski, no muszę pana przeprosić. Muszę pana przeprosić, że zająłem się pana osobą, bo faktycznie nie warto. Mówi pan rzeczy, które nie mają większego kontaktu z rzeczywistością, więc faktycznie nie będę się panem dłużej zajmował. Dziękuję.